Dzień dobry, dzisiaj razem z Wami chciałabym obejrzeć książkę Odkryj gdzie. Z takim ładnym kotkiem na okładce. Miau. No zobaczymy, kotku. Co tam w środku? Gdzie ptasia mama karmi pisklęta? W gniazdku. Ćwir, ćwir. 1, 2, 3. Dla każdego z trzech pisklaków mama niesie po robaku. Mniam, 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 pyszne robaczki, głodne pisklaczki. <laughs> Ale mi się zarymowało. Idziemy dalej. Gdzie kotek smacznie śpi? Na swoim posłanku. Cii, kotek śpi. Cii. Gdzie ślimak ma domek? O, na plecach. Co to? Muszelka. Gdzie piesek robi siusiu? Pod drzewem. <laughs> Psi, psi, psi. Gdzie dżdżownica ma głowę? No ciekawe. Gdzie ona ma głowę? O, właśnie tu. A gdzie niedźwiedź polarny szuka jedzenia? Pod lodem. Gdzie wiewiórka chowa orzeszki na zimę? Pod kupką suchych liści. Koniec. Taka to była książeczka. Miłego dnia, wszystkiego dobrego, dużo zdrówka.